Ojej, gdzie my jesteśmy? O nie! Teraz jesteśmy tu uwięzione! Czekaj. Nie krzycz. Tu jest coś bardzo interesującego. Marii, co ty robisz? Próbuję to otworzyć. Ciekawe, co jest w środku. Popatrz, tam jest coś jeszcze. W tym pudełku musi być klucz. Ja nie wsadzę tam rąk. No to wyliczanka. Ene duerika fake. Wypadło na mnie. Ech, będę musiała zdobyć klucz. Rety, tam jest coś mokrego. Może to zwykła woda. Dobra. To nie klucz. To rybka. Spójrz, jaka piękna. Lepiej szybko włożyć ją z powrotem do wody. Okej. Tu jest klucz. No co tak stoisz? Idziemy. Czerwony klucz, czyli czerwona szafka. Sprawdźmy. Co? To dynamit. Dynamit? O Boże, co my zrobimy? Mam pomysł. Mam nadzieję, że wzięłam ze sobą obcęgi. To nie to. O, są! Marii, przetniesz kabelek? Nie, ty to lepiej zrób. Postaram się. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. Myślę, że trzeba przeciąć żółty przewód. Uff, udało się. Co za smród. Jednak się nie udało. Ale teraz przyda mi się twoja szczotka. Chyba sobie żartujesz. O, pożycz mi. Nie ma mowy. Wiesz co? Lepiej idź po następny klucz. Szybciej. No dobra, jestem silna, dam radę. Ciekawe, co to jest? A, to żelkowy miś. Całkiem smaczny. Ale muszę się czym prędzej dostać do klucza. No jest. Tylko nie uciekaj mi, kluczyku. Proszę, otwórz sejf. Jeszcze czego, zrób to sama. Dobra, już zaczynam. Ojej! To coś drobnego.
Wow!
Jestem cała w brokacie. Ale fajnie, przyda mi się na powieki.
Yeah!
Zamiast się pindrzyć, idź po następny klucz. No dobra.
Ciekawe, co jest w środku. Może dinozaur?
No.
Albo krokodyl? Nie, one przecież są duże. Zobaczmy, co to jest. O jacie! Nigdy wcześniej nie widziałam prawdziwego kameleona. Jest taki słodki. Wracaj sobie do środka. Ja potrzebuję tylko klucza. Oto i on. Czas otworzyć zieloną szafkę. Zgadza się. Co to jest? Pistolet z pieniędzmi? Wow! Tu jest mnóstwo forsy i wszystko dla mnie. Czuję się jak najbogatsza dziewczyna na świecie. Ekstra! Marie, oddaj mi moje pieniądze i zdobądź dla nas następny klucz. A jeśli troszkę podejrzę? Nie ma mowy. Dobra, trzeba uczciwie zdobyć klucz. W środku jest coś miłego w dotyku. To chyba piasek kinetyczny. A oto i kluczyk. Hurra! Najwyższy czas otworzyć niebieską szafkę. Sznurek? Pewnie trzeba za niego pociągnąć. Wow, to prawdziwy deszcz kolorowych kulek. Pociągnij jeszcze raz, to jest rewelacyjne. Ekstra! Jestem prawdziwą królową kulek. Fajnie. O, chyba pojawił się nowy klucz. Czas go zdobyć. Ciekawe, co to jest. A, to robaki! Dobra, trzeba szybko wyjąć klucz i nigdy więcej nie dotykać tego paskudztwa. Ratunku! Aż mnie skręca! Marii, ratuj mnie! Uf, udało się. Nagrodą jest śliczna różowa szafka. Co tam jest? O nie! Różowa, ale wcale nie słodka pianka. A ja myślę, że to całkiem śmieszne. Zgadzam się, bo mogę zrobić właśnie tak. Ale ubaw! Marii, teraz twoja kolej. Po robakach mam stracha. Fu, tam znowu jest coś paskudnego. Musisz zdobyć klucz. Ja przeżyłam robaki, więc ty też musisz się poświęcić. No dobra. Co tam jest? A, to oczy! Tak, rzeczywiście. Żelkowe, bardzo smaczne. Ej, co z tobą? Przecież to tylko żelki. Szukaj klucza.
O, jest! Super. No to czas na niebieską szafkę. Mia, naciśnij przycisk. Gotowe. Ojej! Kurczę! Jak dobrze, że to ja nacisnęłam na przycisk, inaczej musiałabym być na twoim miejscu. No to lecę po następny klucz. Co to jest?
What?
Fu, to czyjeś włosy, ochyda! Czemu we mnie rzucasz? Przecież to było niechcący. Gdzie jest ten głupi klucz? A, oto i on. Pora otworzyć najciemniejszą skrytkę. No i odkrywaj, a nie stoisz i gadasz.
Okay.
Ojej, i to właśnie tu są smakołyki. Cała masa ciastek Oreo, proszę. Dzięki. Pyszności.
What?
Zgadzam się, to jest nierealnie smaczne. Mogłaś mi dać jeszcze jedno ciastko. Przepraszam, nie pomyślałam. Może w następnym sejfie też będzie coś fajnego. Mam nadzieję. Uuu, co to jest? Coś obślizgłego. To chyba surowe jajka. Ale znalazłam klucz. Zobaczmy, co jest w żółtej szafce. Mia, chcesz otworzyć? Chcesz? No dobra. Żartowałam. Zejdź mi z drogi. Ja go otworzę. Tam na pewno jest coś fajnego.
Hmm?
Oj! To przecież pióra! Tak, rzeczywiście to coś fajnego. Dawno się tak nie śmiałam. Przestań się ze mnie nabijać. Lepiej idź po ostatni kluczyk. Dobrze, dobrze, kurczaczku. Dobra, ostatnia próba. Co to? A, to larwy! Muszę szybko wyjąć klucz. Prawie zemdlałam ze strachu. Mam nadzieję, że w tym sejfie jest coś fajnego. Biedactwo. Sprawdźmy. Hurra! To jest nasz klucz do wolności. Udało się! Czas stąd wyjść. To było niesamowite, ale musimy już lecieć. Hurra!
Monika, ty zakręcisz kołem jako pierwsza. Co? Nie chcę kaktusa. Ale nie mam nic przeciwko bitej śmietanie. Tak nie można. Jak kaktus to kaktus. Pyszek! Ale nie martw się, to znaczy, że ja będę miała farta. A ty będziesz się cieszyć moim szczęściem. Sprawdźmy. A nie mówiłam? Co może być lepszego niż guma Hubba Bubba? Zwłaszcza, gdy jest tego cała masa. Już nie mogę się doczekać, kiedy wyjmę je z pudełek i obłożę nimi tort. Myślę, że to będzie coś bardzo smacznego.
Awesome!
To najbardziej kolorowy tort, jaki kiedykolwiek widziałam. A jeszcze to nie wszystko. Z resztek gumy mogę zrobić serduszko, żeby mój tort był jeszcze ładniejszy. Cudownie. Monika, co ty myślisz? Sądzę, że to przeurocze. Czas spróbować. O tak, to jest nierealnie pyszne. Taki tort chciałoby się jeść cały naraz. Mogę spróbować chociaż serduszko? Nie ma mowy. Też je zjem. Chcesz zobaczyć największego balona w swoim życiu? Nie chciałaś się ze mną podzielić, więc mam gdzieś twojego balona. A masz. Co? Jak śmiesz? Moja twarz. Przestań się śmiać. Lepiej bierz się za swojego kaktusa. Co mam z nim zrobić? Jest taki kłujący. Wiem. Jeśli pozbędę się igieł, kaktus nie będzie sprawiał problemów. Niestety nożyczki do paznokci nie wystarczą. A te są za duże. Myślę, że cążki będą idealne. Jakie to jest nudne. Gotowe. Teraz pozostało tylko jedno. Udekorować kaktusem mój tort. O, jestem, jestem. Patrz, co wymyśliłam. Wygląda całkiem fajnie. Dobra, przestań gadać. Jedz. Mam nadzieję, że smakuje tak dobrze, jak wygląda. O nie! Tort o smaku trawy. Obrzydliwość. Smacznego!
Chcę pierwsza zakręcić kołem. To jakiś żart? Nienawidzę małż. Dlaczego mam takiego pecha? Bo to ja jestem szczęściarą. Bita śmietana! I już za chwilkę nałożę ją na tort, żeby był jeszcze smaczniejszy. Trzeba to dobrze wstrząsnąć. Gotowe. Pora na wyżerkę.
Uh-oh!
<laughs> Święty Mikołaju, co ty robisz w naszym kraju? Do świąt jeszcze daleko. Bardzo zabawne. Przemawia przez ciebie zazdrość, bo ja przecież mam jeszcze cały tort skąpany w słodkiej bitej śmietanie. Co za uczta. Na pewno nie odmówiłabym kawałeczka. Na ciebie też czeka tort. I to z małżami.
Okay.
Fu, są takie paskudne.
Hey!
Rety, jakie twarde.
Oh no!
Straciłam zęba. Więcej ich nie dotknę. Po prostu nie umiesz się z nimi obchodzić. Nie trzeba jeść ich ze skorupą. Liczy się to, co jest w środku. Zobacz, jak super.
Really?
I to właśnie powinnaś umieścić na swoim torcie. Co za smród!
Okay.
Jak ja mam to jeść?
Ew, gross!
Fuj, to okropnie wygląda. Jak można zepsuć taki pyszny tort? Bierze mnie na wymioty na sam widok.
Gross!
A ja zaraz naprawdę zwymiotuję. Ojej! Perła! Suzy, zostaw mnie w spokoju. To ja otworzyłam ci małże, więc to należy do mnie. Oddawaj natychmiast. To mój skarb. O nie! Gdzie ona jest? Ja ją znajdę. Ona jest moja. Dlaczego ty? To mój tort. Co tu się dzieje? Gdzie to jest? Nigdzie nie mogę znaleźć. Nie ma. Niepotrzebnie wymazałyśmy się tortem. Tym razem ja będę pierwsza kręcić kołem. Nieprawda. Ja zaczynam. O tak, marzyłam o tych marshmallow. Dzięki nim tort zadziwi mnie bogactwem smaków. Jakie zabawne warkoczyki! Nie widzę w nich nic zabawnego. Sprawdźmy, co ja wylosuję. Dziś nie jest mój dzień. Dostałam całą masę makaronu z zupek chińskich, którym trzeba udekorować tort.
Come on!
No to na co czekasz?
Okay.
Dobra. Gotowe. Jeszcze nigdy nie próbowałam tak dziwnego połączenia smaków.
Oh no!
Fuj, to paskudne. Co za wkurzające chrupanie, moje uszy!
Bingo!
Mam pomysł. Zaleję to wrzątkiem, makaron zmięknie i będzie smaczny. Super! Mam teraz całkiem niezłe danie obiadowe. Podoba mi się.
P.U.
Póki Monika opycha się makaronem wymazanym w torcie, ja udekoruję swój piankami.
Awesome!
Wow, super!
Could you please?
Co ty tu robisz? Przecież mówiłaś, że jesz obiad. No to sobie jedz. Chyba się nie obrazisz, jeśli skubnę dla siebie jednego warkoczyka. Ej, no nie bądź sknerą. Puść mnie! Aj! Co ty narobiłaś? Omal się nie zabiłam. Ale to był najpyszniejszy upadek w moim życiu. Kto kręci pierwszy? Papier, kamień, nożyce. Juhu, wygrałam! Nie no, Monika, zaraziłaś mnie pechem. Masakra. Mam nadzieję, że przynajmniej tym razem mi się poszczęści.
Oh, really?
No nareszcie. Tak się cieszę, że będę mogła jeść swój tort bez krzywienia się.
No! P.U.
Zaraz udekoruję go tymi apetycznymi żelkowymi oczami.
No, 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 please!
O tak, wysypię je wszystkie na tort. Rewelacja.
Awesome!
No w końcu. Czeka mnie prawdziwa uczta. Nie, Suzy, ciebie nie poczęstuję. Wszystkie oczka zjem sama.
Awesome!
O tak. Palce lizać. Monika myśli, że nie dam rady zdobyć chociaż jednego oka?
No.
No i masz rację, chciwusko. Jak długo na to czekałam. W końcu zjadłam z apetytem swój tort. Co za prędkość. A ostatniego żelka zjem o w taki sposób. Patrz. Aj, nie udało mi się. Ale za to mi się udało. Naprawdę pyszne. Złodziejka. Pora na twoją ostrą papryczkę, więc do dzieła. O nie, boję się nawet na nią patrzeć. Mam nadzieję, że się nie spalę. Szybciej, koleżanko. Proszę, pomogę ci. No dobra, zaczynam.
O nie, masakra! Wzięłam jednego kęsa i już czuję, jak ogień rozchodzi się po całym moim ciele. To za mało, tort musi być zjedzony. Nie wiedziałam, że jesteś taka okrutna. O nie! Dobra, wystarczy. Czas ratować Suzy. Ale ulga. Dziękuję, Monika, jesteś prawdziwą przyjaciółką.